Witamy serdecznie wszystkich hodowców i hodowczynie w Polsce.
Witam.
Piotr Bugała dzisiaj w naszej firmie PIGEBOOK e-Gołąb. Dzisiaj hodowcy finał. Finał losowania tych trzech gołębi z gołębnika rozpłodowego, Piotrek.
No z lotowego niebo na wdowca lecą, choćby tak było.
<laughs> Dokładnie. My hodowcy dzisiaj zrobimy wyłonimy tych zwycięzców z tej zabawy, gdzie do wygrania są te trzy gołębie. Od 25 kwietnia do ostatniego maja, dnia miesiąca ostatniego maja, każdy hodowca, który obojętnie, czy to u nas w sklepie internetowym e-Gołąb, czy w jakimkolwiek jednym sklepie kupił produkty Bugała Jet i zgłosił to później do Piotrka, każda jedna osoba bierze dzisiaj hodowcy udział w tym losowaniu. Losów naprawdę kosmiczna ilość. To tylko i wynika tylko i wyłącznie z tego, że osób lotujących na suplementach Piotrka są nie dziesiątki, nie setki, może tysiące nie, ale bardzo dużo hodowców,
Nie ino w Polsce, ino w Europie, o tak mogę.
którzy zgłaszają nam sukcesy i o tych sukcesach hodowcy ja tylko powiem, że na koniec sezonu lotów gołębi dorosłych Was poinformujemy, bo ja sobie to wszystko notuję, spisuję wszystkie sukcesy hodowców z różnych oddziałów w Polsce i z zagranicy, bo nawet teraz wysyłaliśmy paczkę do Niemiec, do hodowcy koło Bochum, koło Düsseldorfu i ten hodowca, ty mi kazałeś te produkty wysłać, okazało się nam sukcesy robi na skalę Niemiec.
Regionalny, on lotują razem ze Szwidem na jednym placu, Rafał.
Regionalne.
Ale no super, na regionalnym miał teraz pierwszego gołębia, no rewelacja, bodajże po 4 lotach miał 4 razy pierwszego gołębia, albo po 5, nie chcę kłamać, ale tak było, no.
Ja dlatego hodowcy o tym wiem, bo Piotrek do mnie zadzwonił, mówi: Wiktor, słuchaj, jest hodowca, któremu się skończyły suplementy, bardzo mnie prosił o szybką, ekspresową
Bo nie chciał innych, bo mu super idzie, to nie chce innych, no.
i chciał szybką, ekspresową wysyłkę. Do Niemiec jest hodowcy taki problem, że paczka idzie około 8 do 10 dni. No i wysłać ekspresową paczkę do Niemiec, no ciężko jest. No. Hodowcy, robimy to losowanie, ale Piotrek wyniki.
Ja jeszcze coś dopomnę, nie jeszcze zaraz wyniki, kto tam na cele charytatywne albo coś nie ma, to niech się zgłosi do mnie, niech zadzwoni po filmie, żebym wiedział, bo ja zawsze daję coś, czy na kabinę gdzieś, żebym wiedział w 100%, żebym ktoś mi nie napisał albo to, że Bugała coś tam powiedział, a ja słowa dotrzymuję. No i chcę, w razie jakby coś, niech po tym filmie zadzwoni. O, jeszcze powiem numer telefonu na początku od razu 507 395 241. Coś o wynikach?
Piotrek jest osobą, która dużo daje gołębi, chodź tutaj do mnie trochę bliżej.
No,
Piotrek jest osobą, która daje dużo gołębi na cele charytatywne i przez to, żeby nie zapomnieć o kimś, to właśnie dlatego warto do niego zadzwonić.
żeby zadzwonił.
Jeżeli ktoś z Was wygrał bon, gołębia, wylosował gdzieś, zadzwońcie, a Piotrek wyśle.
Tak jest. Co chodzi o wyniki, ten sezon taki jest zwariowany. Początki 2 loty były no, szybkości mniejsze. Później 2 razy huragan. No nie ma, raz je lepiej, raz gorzej.
A teraz tym bardziej taka 500 to roczne, no trochę jakbym obuchem dostał na wieczór w niedzielę, bo ja dałem 91, no trochę brakowało, ale rano jak przyszłem, to tak króliki poustawiane były. No na tą chwilę 70%, ale katowałem jeszcze raz, dam na 300, choć w rocznych na 100 ludzi prowadzę. Ale ja mam takie, że w życiu dużo wygrałem, nie, że tego się poddaję i no powiedziałem, ostatni lot wkładam i tyle rocznych tam może wybiorę tych 50 najlepszych, bo niektóre są dojechane trochę. Druga drużyna jest tam Bugała Mariusz i Nikola. Jeden lot akurat fajnie, bo chyba po trzech lotach albo coś był trzeci w rejonie na 413 ludzi, ale jeszcze loty dopiero się zaczynają. W tej 500 akurat dobrze odbił. Szkoda, że tej mojej ligi, bo to by była pod moje gołębie na pewno, ale nie mogę narzekać. Roczne wiadomo, kto leciał 500, my puścili o 8, my Anklamy, Świnoujście, mgły, no to najbardziej zaważyło, bo wszyscy puszczali w pół szóstej.
Piotrek, do celu. Ja powiem ci tak, pokaż pierwszy lot konkursowy.
Albo każdy mówi, pokaż pierwszy, pokaż. To mówię, co było na locie. No wiadomo, no myślę pierwszy, no.
Piotrek chce wytłumaczyć siebie, no bo nie zawsze jest tak, że wszystkie loty się wygrywa, ale
Z wiatr, nie zawsze jest niedziela. Wiatry rozdają, kto ma trochę logiki, wiatry huraganowe szybkości 1800, 900, no to wiadomo. Ale no nie będziemy tam przynajmniej pierwszy, a ktoś powie, czemu ostatniego.
pierwszy lot konkursowy.
Ja pokazuję to, co najbardziej wyszło. Tak, zaraz mówię od góry.
To pokaż to do kamery, tak fajnie.
408 hodowców, 409 sadzonych, 19 337 gołębi sadzonych.
Musisz odwrócić.
Może tak pokażę. Bugała, Mariusz i Nikola pierw. Sadzonych gołębi 75, 49.
Czekaj, czekaj, Piotrek, czekaj, ja tu wezmę dokładnie.
I Bugały w ogóle cały rejon biły
Ja to hodowcy pokażę może w ten sposób. Weź kamerę.
pierwszy, drugi.
I teraz tak, jakbyście zobaczyli, Piotrek ma gołębia pierwszego, drugiego, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy i tak dalej, i tak dalej.
Mariusz i Bugała trzech.
Piotrek odbija to hodowcy na 19 337 gołębi.
409 ludzi.
409 hodowców, czyli to jest lot rejonowy, rejon na prawie 20 tysięcy gołębi.
Rejon, no razem.
Hodowcy zobaczcie, Piotrek odbija pierwszego, drugiego, czwartego, piątego, szóstego, siódmego, ósmego gołębia. Kolejny lot już troszkę słabiej, bo tam czwarty był gołąb dopiero, jako pierwszy.
I może kolejny lot pokażemy.
Kolejny
Później były wichury, już wiatry.
lot był hodowcy na 4, na 20 tysięcy.
Kolejny 101, kolejny był na 18 198, 413 hodowców. Czwarty gołąb, 13, 16, 19 też, no nieźle. No.
Tu hodowcy znowu można zobaczyć. Tu już jest 18 198 gołębi. No i tu Bugała Piotr ma czwartego, szóstego, 13, 16, 19, 22, No i tak dalej, i tak dalej.
I tak dalej.
No można by powiedzieć, że tu już się te gołębie troszkę porozrywały, ale Piotrek, to jest nadal imponująca.
Druga sprawa, bo tam jest Bugała Nikola i Mariusz. Po tej chyba dwóch lotach, jak się nie mylę, to były trzeci na 413. Później huragan zleciał na dół serii, ale teraz już się dźwignął, idzie do góry i myślę, że teraz jak już będą te upały pod stare gołębie. Bo co tak mogę powiedzieć? Od Nikoli miałem tam 8 gołębi, przyuczyłem trzyletnich. I te 8 teraz siadły z 520 km. Stara rutyna rocznych to położył, no musiały walczyć na drugi dzień 3, 4, 5-letnie z upałami, bo my się zderzyli, tak były z wiatrami, lekkie loty, szybkości 1000, te gołębie leciały jak no, wiatraki. Przyszło się, zderzyli z murem. My puścili ósma, teraz w niedzielę ósma, duchota i pod wiatr. No to te roczne gołębie, brak doświadczenia, się z murem zderzyły.
Piotrek, a tak meritum tego, co rozmawiamy. Co jest takim sukcesem tego, że przy lotach krótkich, bo to były krótkie loty, ty nagle potrafisz odbić jako na dwie drużyny czołowo gołębie na ten.
Za to mówiłem na filmie, nie wożę 20-30 treningów, wożę, mówię, 9-10 max. No najdalej chyba byłem 90 km albo coś. Ja myślę, karmienie to jest przede wszystkim suplementacji też Bugała Jet środki daje, sobie chwalą, no szczególnie kiedy te środki działają, no te środki działają, no jak są upały o takie loty o 300, 500, 700, no to wtedy jak ludzie wdrażają, bo sami mówią, te środki są aż za mocne, jak przyjdzie z wiatrami, te gołębie przychodzą, no,
Właśnie to jest problem. Powiem Ci, dużo osób zgłasza, że bardzo słabo nabili, tak jak pan Andrzej Rzymełka.
że
Panie Andrzeju, pan na pewno będzie oglądał ten film.
pozdrawiam, teraz dobrze już super odbił upał,
Panie Andrzeju, ja powiem tak, dla wszystkich hodowców w Polsce, pan Andrzej Rzymełka to jest człowiek, który nie jest w stanie złapać gołębia, bo choruje, on z tego co pamiętam przeszedł około chyba 18 operacji.
jak nie więcej, 21.
18 chyba operacji przeszedł, albo 20 może nawet. I pan Andrzej Rzymełka ze względu na to, że miał różne operacje, ma problem taki, że przez swój wiek i przez te operacje nie może się schylić, nie może złapać gołębia, bo się przewraca. Przewraca się w momencie, kiedy schyla się na jedno z kolan. I problem z panem Andrzejem Rzymełką jest taki, że koledzy, przyjaciele mu pomagają przy tych gołębiach, sprzątać, ogarniać i tak dalej. I się okazuje, że człowiek, który tak naprawdę no, jest pokrzywdzony tym, że ma trudności z hodowlą gołębi, nagle wygrywa na pierwszym locie, wiem, że na drugim locie, nie wiem.
Drugim, no dobrze, no super, leci. Teraz mu z wiatrami trochę poprzestrzelał, ale teraz zaś.
I pan Andrzej Rzymełka powiedział do mnie takie słowa: Panie Wiktorze, ja nie potrafię sobie poradzić na lotach z wiatrem. A ja mówię, panie Andrzeju, ale Piotrek Bugała też sobie nie potrafi poradzić na lotach z wiatrem.
A to nie ino Bugała, bo kilka mistrzów Polski, nie będę nazwiskami sobie też nie umiem. Z huraganowym wiatrem sobie kto bije? No to jest proste, nie ma tłumaczenia. Jesteś na pierwszym punkcie, gołębie idą z tyłu, a wtedy dymaj pod wiatr, no wtedy jak przyleci gołąb, to ma podwiatr silny.
No tak.
Przeleci 50 km z tyłu biją, a z przodu no łapiesz tak, łapiesz. A jak przychodzi pod wiatr, no to wtedy gołębie.
Idziemy hodowcy do środka firmy, do gołębia. Tam zrobimy Rozlosujemy tych zwycięzców w tej zabawie, a później pokażemy coś jeszcze o produktach Piotrka. Jak już Piotrek tu jest, to od razu ruszymy temat, co tam Piotrek ciekawego może jeszcze powiedzieć, bo pamiętajcie, że teraz zbliżają się właśnie te 500 i 700, a to jest związane też z tym, co ja pamiętam z zeszłego roku, że takim produktem flagowym na ten okres to jest właśnie AminoJet, czyli produkt, który jest na bazie czterech bardzo mocnych aminokwasów.
Bo aminokwasy szybko są przyswajalne do organizmu.
Dokładnie. I to pokażemy hodowcy, a idziemy do sklepu i tam pokażemy Wam wyniki z tego losowania w tej zabawie.
Losowanie.
Rozpoczynamy, hodowcy, zabawę, losowanie w tej zabawie tych trzech gołębi z gołębnika rozpłodowego Piotra Bugały. Ja powiem tak, kupić gołębia z gołębnika Piotra Bugały to już wzmocnienie dla nawet najlepszego hodowcy w Polsce, a dostać gołębia, który w sumie jest takim bonem w zakupach produktów firmy Bugała Jet, no to już jest takiej hodowcy spory sukces. Piotrek przeznaczył na to losowanie hodowcy 3 gołębie. W tej zabawie chodzi tylko o to, żeby hodowca, który lotuje na suplementach firmy Bugała Jet, miał taki bonus. Bonus w postaci po prostu gołębia. Piotrek przeznaczył na to właśnie 3 gołębie z gołębnika rozpłodowego i teraz będziemy wyłaniać tych zwycięzców. Piotrek, mniej więcej w takich dwóch słowach, co to mogą być za mniej więcej gołębie?
No postaram się, co każdy mówi najlepsze, no coś postaram się, żeby hodowca, nie wiem, może nawet co chce, zadzwoni jak po tej aukcji, czy samca, czy samicę, no to wtedy do niego będzie należało.
Dokładnie.
Ja się postaram coś konkretnego wybrać.
Czyli hodowcy, już macie zapewnienie od Piotrka, że dziadostwa nie da.
No, bo ktoś może powie, że chce, no ale mówi nie, bo może ktoś chce samca, może samicę, to żaden problem.
<laughs>
Coś się postaram.
Losów hodowcy naprawdę ogromna ilość.
Może, no, nie to, że dwie kartki albo coś, bo każdy, no.
O nie, naprawdę tutaj powiem Ci, że jeżeli chodzi o uczestników, to jest ich sporo, naprawdę. No i teraz przystępujemy do losowania.
Ja może będę losował, Wiktor będzie czytał, bo dużo młodszy człowiek już z wiekiem, to okulary musi nosić.
Młodszy, ale nadal głupszy.
Tak. <laughs> Proszę bardzo, przeczytaj może.
Pierwszym zwycięzcą jest hodowca o imieniu pan Marek Kwasicki. Jest to hodowca, który złożył zamówienie, jak widzicie, 9 maja. Wszystko jest spisywane właśnie było. A pan Kwasicki Marek otrzyma gołębia z gołębnika rozpłodowego od Piotra Bugały. Ty, Piotrek, będziesz się z nim kontaktował, tak? My Ci damy kontakt, numer telefonu i Ty się już z tym hodowcą będziesz kontaktował.
Tak jest. Tak.
Panie Marku, gratulujemy.
Gratulujemy.
Następny, ale to może wiesz co?
Proszę bardzo.
Zróbmy tak, ja jeszcze nie odczytałem. Zalosuj jeszcze raz, żeby to było widoczne, bo dla mnie jest to bardzo istotne, żeby zawsze było widoczne to na filmie.
O, może tak, żeby nie było, że z rękawa albo coś.
O, dokładnie. No i teraz drugim zwycięzcą jest hodowca o imieniu Krzysztof Kołodziej. Przepraszam, Krzysztof Kołodziejski. Jest to hodowca, który złożył zamówienie 10 maja, czyli w sumie w połowie trwania konkursu zabawy. Panu Krzysztofowi gratulujemy, jest to drugi zwycięzca i trzeci.
Mieszamy koło fortuny.
Koło fortuny się kręci.
Tak jest, proszę.
No i następnym hodowcą jest hodowca Grzegorz Radzioch. To jest hodowca, który złożył zamówienie już pod koniec trwania zabawy, czyli 27 maja o 7 rano. Panu Grzegorzowi gratulujemy. Ale dodatkowo, Piotrek, wylosujmy jeszcze jednego hodowcę, któremu wyślemy parę produktów. To już taki bon ode mnie w sumie, bo chodzi o to, że te osoby, które tutaj macie na tej kartce, na tych listach, to są hodowcy, którzy dostaną gołębie.
Rozumiem. Gołębia.
A teraz Piotrek, jak widzicie, ma rękę włożoną, losuje. Masz już zwycięzcę? Okej. I tutaj jest pan Łukasz Gołąb.
Wiktor prześle produkty Bugała.
Pan Łukasz Gołąb, 26 kwietnia, czyli sam początek trwania zabawy, bo od 25 rozpoczęło się to, więc dzień następnego dnia hodowca złożył, widzę, zamówienie i pan Łukasz Gołąb otrzymuje od nas produkty. Ja po prostu taką przygotuję paczkę, gdzie ten hodowca otrzyma te kilka produktów. Gratulujemy zwycięzcom, gratulujemy tym hodowcom, którzy otrzymają te gołębie, a ty, Piotrek, już się będziesz kontaktował z każdym z tych hodowców.
Tak jest, ja osobiście zadzwonię albo coś, chyba że ktoś je blisko, jeszcze nie sprawdzimy, to może podjechać, żaden problem, otwarty, pogadać ze mną. Jak ktoś blisko, wiadomo, nikt nie będzie z nadmorza jechał. Ale mówię, może ktoś jest tu poblisku, zapraszam na kawę, pogadać, może doradzę coś, ja będę umiał i tyle.
No dokładnie. Jeżeli się uda, bo ja nie pamiętam teraz dokładnie, jak było w przypadku materiału wideo, który kręciliśmy u Piotrka jako jeden z pierwszych, ale mi się wydaje, że wtedy takie słowa mówiliśmy i może z Piotrkiem to podtrzymamy.
No. Bo jedziemy tych hodowców dużo, jakby to był jeden, dwa, ale to jest bardzo dużo.
Dokładnie, ale podtrzymamy takie słowa.
Chciałbym paru odwiedzić, co super lotują, bardzo na wysokim poziomie.
Pan Marek Kwasicki był hodowcą, który był jako pierwszy wylosowany w tej zabawie. Ja z panem Markiem Kwasickim się skontaktuję. Jeżeli pan Marek Kwasicki wyrazi zgodę, to do tego hodowcy pojedziemy osobiście wręczyć gołębia. Jeżeli Piotrek nie da rady ze względu na czas, to ja osobiście do pana Marka Kwasickiego się udam i u tego hodowcy nagramy reportaż z tego, jak podaje suplementy od Piotrka, kiedy, w jakie dni i tak dalej. Panie Marku, ja jeszcze z panem też się będę kontaktował w sprawie właśnie filmu, bo to, co ja zawsze powtarzam, nie każdy hodowca chce materiał wideo, ze względu na to, że wiecie, jeden będzie wygadany, jeden będzie się chwalił, jeden będzie chciał pokazać, ja podaję to, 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 a drugi hodowca troszkę mniej skrępowany stanie i powie, no i wiecie, wtedy nie ma filmu fajnego i tak wychodzimy z takiego założenia.
No. Skrępowany może nie, no. Tak jak ja na początku, jak Wiktor to, no wiadomo, teraz rozgadany albo coś. No niektórych jak Wiktor, wiadomo, nikt nie jest wygadany, nikt albo się krępuje, albo się wstydzi.
No ja trochę reportaży udzieliłem, nie ino, nawet w telewizji regionalnej TVP1 albo coś, no tak to wygląda. Dzisiaj trochę lepiej gadam. Tak, Małysz też był, pamiętam jak skoki oglądałem, też nie umiał się wypowiadać, a dzisiaj perfekt. No i tak to wygląda. No nie każdy być monitorowany i wygadany nie musi być. No.
Dokładnie. Także hodowcy,
Pozdrawiamy wszystkim, gratuluję.
idziemy do magazynu, a na magazynie tylko ruszymy temat właśnie z dwoma suplementami tylko z firmy Bugała Jet, bo nam nie zależy
Ja jeszcze nie, że ci przerwę, my na jednej rzeczy, na moim filmie jeszcze tam tych, co było do niedzieli, jednej rzeczy zapomniałem. Probiotyk, o. To o tym zapomniałem i Wiktorowi mówię, Wiktor, my zapomnieli o jednej rzeczy. I dzisiaj może tam pokażemy dwie rzeczy właśnie łącznie z tym probiotykiem, żeby tak jest.
z EP 5000. Także hodowcy, idziemy na magazyn, a tam Wam pokażemy kilka jeszcze tylko takich w skrócie informacji. Jak hodowcy wygląda produkt EP 5000? Ja tylko zaznaczę, tutaj właśnie na składzie jest hodowcy zawarta taka informacja, że bakterią probiotyczną, która jest w dawce 2 razy 10, czyli to jest bardzo duże stężenie zawartości właśnie tej bakterii Bacillus subtilis.
Tu składnik.
Chodzi o to, że to jest jedyna bakteria probiotyczna, która ma najlepszą przyswajalność w przypadku drobiu. To nie tylko chodzi o gołębie, chodzi o gołębie, o ptaki egzotyczne, o gołębie, kury, kaczki, o wszystko, że bakteria probiotyczna dociera do jelit i w jelitach działa aktywnie.
Ja to mówię zawsze, żeby swoją podobizną to, żeby te produkty były lepsze od tych, co są na rynku. W ten sposób. Coś może o aminokwasach, bardzo ważne. Szczególnie teraz przychodzą te loty. Bo ktoś się pyta, a to panie Piotrku do witaminy. Tak, ja daję też jak upały albo coś, maratony, to wcześniej jedną łyżkę stołową, ja to mówię, na litr wody, do witaminy też, ale szczególnie jak są wyczerpujące loty, takie 500, maratony. Aminokwasy to mają, że szybko organizm przyswaja to. I ja daję też w niedzielę, jak przylatują gołąbki, żeby
Tu możesz puszkę pokazać.
jak najszybciej tego gołębia zregenerować. To je koledzy, co, że jak za tydzień zaś 500. Są programy, że hodowcy mają 4 500 po kolei.
I tutaj hodowcy od razu dodam taką informację, bo ja znowu bardziej jestem osobą zaangażowaną w skład i teraz zobaczcie, dodatki dietetyczne, które tutaj są zawarte, to jest leucyna, izoleucyna i walina. Zobaczcie sobie na dawki, jakie tu są zawarte. To są dawki 375 tysięcy miligramów, izoleucyny jest 187 tysięcy i waliny jest 180 również 7 tysięcy. Chodzi o to, że jakbyście sobie porównali wszystkie suplementy, które są na rynku dostępne dla gołębi, użyję teraz bardzo istotnego słowa, żaden, dosłownie żaden nie ma takiej dawki w aminokwasach.
Za to ja jak byłem, jak z firmą tą podpisywałem czy coś, żeby były lepsze te produkty niż są na rynku, żeby hodowcy Hodowczynie byli zadowoleni no, z tego.
Dokładnie. Piotrek, aminokwasy w które dni podajesz? Bo to jest bardzo istotne dla mnie.
Ja daję czwartku na piątek, ale szczególnie w niedzielę jak gołębie zmęczone, żeby szybko zregenerować gołębie. To jest najważniejsze, bo dużo planów lotów widziałem, hodowców je 4-500 po kolei. No niech przyjdzie 30, 35 stopni upał w dziób. Następne 35, no to jak go zregenerujesz? Karmą? Karmą go nie zregenerujesz. Jak najszybciej gołębie, szczególnie z czwartku do piątku, ale szczególnie w niedzielę jak przychodzą, też daję do cytryny, do miodu, aminokwasy.
Czyli czwartek, piątek, ale ja też zaznaczę teraz bardzo istotną rzecz, bo ty dajesz jak?
Najbardziej.
Do wody?
Do wody.
A można też dać do karmy, nie przeszkadza to.
Też, ale wolałbym, żeby do wody, bo tam jakby na ulotce, ale wolałbym, żeby to lepiej do wody.
Lepiej do wody. Dokładnie.
No.
Bo chodzi o to, że aminokwasy, które tu są zawarte, mogą być podawane również na karmę, jak i na wodę, lecz ty dajesz na wodę.
A jeszcze jedno, bo jeżeli jest upał w dziób, no to gołąb jak przylatuje, to co będzie? Karmę jadł, czy będzie wodę pił? No chyba wodę będzie pił. No to jest mądre, żeby jak najszybciej zregenerować go, postawić. No tyle, nie będziemy wszystkiego pokazywać, bo na filmie, no może przed maratonami, jak tam za jakie 2-3 tygodnie jakiś film nagramy, może Wiktor przyjedzie do mnie, jeszcze coś do tego.
Dokładnie.
No tyle, co mogę. Pozdrawiam, dobrych lotów, sukcesów i dużo zdrowia.
Także hodowcy, dobry lot.
Dobry lot.